Cześć przyjaciele, witam was serdecznie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o czymś, co jest zawarte w 15 rozdziale pierwszego listu do Koryntian, o zmartwychwstaniu. Zmartwychwstanie jest fundamentem chrześcijaństwa. Zmartwychwstanie jest tym kamieniem węgielnym, na którym jest postawione chrześcijaństwo i też śmierć i zmartwychwstanie Jezusa to jest centralny punkt Ewangelii. Apostołowie, którzy znali Jezusa przez 3 lata, chodzili z Nim podczas tego czasu służby Jezusa na ziemi, zaświadczyli o tym, że ta sama osoba, z którą spotykali się przez 3 lata, powstała z martwych. Zmarła, została pogrzebana i powstała z martwych. I kulturowo to nie było nauczanie, które padło na podatny grunt, dlatego że Żydzi wierzyli w zmartwychwstanie, przyszłe zmartwychwstanie w Bożym Królestwie Mesjańskim, ale nie wierzyli w to, że jedna osoba może powstać z martwych. Wierzyli, że to stanie się w sposób taki kompleksowy. Więc chociaż czekali na Mesjasza, to ich wizja Mesjasza nie była taka, że to był ktoś, kto cierpiał za grzechy, kto umarł na krzyżu. Wizja Mesjasza była taka, że on przyjdzie i wtedy wszyscy zmartwychwstaną, wszyscy sprawiedliwi. Daniela 12 rozdział, drugie zdanie. To jest zmartwychwstanie sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Ale kiedy Ewangelia dotarła do Greków, do Rzymian, do świata pogańskiego, no to miała jeszcze trudniej. Dlatego, że Grecy, w tej kulturze greckiej ludzie całkowicie odrzucali możliwość zmartwychwstania. Dla nich to była wręcz degradacja, życie w ciele. Oni uważali, że życie w duchu jest tym, co daje wolność. Ciało było czymś, co ich ograniczało. Więc myślenie o tym, że ludzie mogą powstać z martwych, było dla nich czymś nieprzyjemnym i czymś takim, co było wbrew ich kulturze. Więc kulturowo apostołowie, tak nam się wydaje, że w starożytności może tak było, że ludzie po prostu w to wierzyli. Nie. Kulturowo apostołowie mieli pod górkę. Mówili rzeczy, które były trudne do przyjęcia przez tych, którzy ich otaczali. Dzisiaj w Polsce, no nie wiem, jak to wygląda, jaka jest sytuacja. W 2013 roku były takie badania prowadzone i 47 osób stwierdziło, że wierzy w zmartwychwstanie. Pewnie dzisiaj trochę mniej, więc jest duża szansa i dla tych, którzy nie wierzą, i dla tych, którzy wierzą. Dzisiaj powiemy sobie o zmartwychwstaniu, jakie miało ono znaczenie i zajrzymy do 15 rozdziału listu do Koryntian. W Koryncie wierzący przyjęli Ewangelię, powstał Kościół, ale niektórzy z nich zaczęli wątpić w to, że kiedyś nastąpi to powstanie z martwych. Paweł pokazuje w tym 15 rozdziale, że zmartwychwstanie Jezusa i zmartwychwstanie wierzących jest ściśle ze sobą powiązane. Nie ma jednego bez drugiego. Jeżeli nie było pierwszego, to nie będzie drugiego. Jeżeli było pierwsze, to musi być to drugie. Pokazuje, że Jezus jest jakby tym pierwszym plonem i następuje żniwo. Więc kiedy zbiera się pierwsze snopki, to potem musi być żniwo całej reszty pola. I w Izraelu było tak, że ten pierwszy snopek był przeznaczany jako jakiegoś rodzaju ofiara i zapowiadał nadejście żniwa. To było w dniu Pięćdziesiątnicy. Jeżeli Koryntianie wierzyli, że Jezus zmartwychwstał i nie wierzyli, że ludzie mogą powstać z martwych, no to byli w konflikcie z tym takim podstawową wizją zmartwychwstania, które jest powiązaniem zmartwychwstania Jezusa ze zmartwychwstaniem wszystkich wierzących. Więc jeżeli On zmartwychwstał, to również nastąpi zmartwychwstanie wierzących. Takie są konsekwencje. Ale niektórzy w Koryncie mówili, no nie ma żadnego zmartwychwstania, czy nie będzie żadnego zmartwychwstania. Może myśleli, że pójdą jako duchy, duchowo do nieba i na tym wszystko się skończy. Może myśleli, że będą żyć duchowo wiecznie z Bogiem. I Paweł dość długo, myślę, że ten rozdział jest taki rozbudowany, wyjaśnia Koryntianom, że nie chodzi o to, że nasza dusza jest nieśmiertelna i będziemy żyć wiecznie w niebie, ale chodzi o to, że skoro Jezus zmartwychwstał, to również wierzący powstaną z martwych. Więc takie wyobrażenie o tym, że człowiek wierzący po prostu pójdzie do nieba i to wszystko, nie jest tym wyobrażeniem, które możemy wyczytać w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie.
Jeżeli ktoś myśli, że może żyć tymi pięknymi ideami Jezusa, umrzeć i potem stać się tym aniołem w niebie, no to nie jest to wyobrażenie, które jest uzasadnione, jeżeli czytamy Nowy Testament. O tym nie mówi chrześcijaństwo. Dla Pawła takie jedynie duchowe wyobrażenie było niewyobrażalne. Patrzmy na zdanie 12 i 13 w tym pierwszym liście do Koryntian. Skoro się więc głosi, że Chrystus został wskrzeszony z martwych, dlaczego niektórzy pośród was mówią, że nie ma zmartwychwstania? Jeżeli zaś nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie został wskrzeszony. Więc Paweł mówi, jeżeli wierzysz, że Jezus zmartwychwstał, to również konsekwencją tego jest to, że będzie zmartwychwstanie ludzi wierzących. Jeżeli mówisz, że nie ma przyszłego zmartwychwstania, to znaczy, że Chrystus również nie zmartwychwstał, że nie ma żadnego zmartwychwstania. Zmartwychwstanie Chrystusa i zmartwychwstanie wierzących jest ściśle ze sobą powiązane. Ja wyobrażam sobie to jak wagon, który jedzie po torach. Wiecie, jak wagon jedzie po torach i natrafia na łączenie szyn, to jest takie t-t i potem z tyłu t-t. I ja myślę, że to pierwsze już nastąpiło. Ten wagon przejechał, Chrystus zmartwychwstał, t-t. I teraz czekamy na to drugie przejechanie kół przez to łączenie. To oczywiście w czasie, jak jedziemy pociągiem, to jest krótko. Dla nas ten czas już się wydłużył, 2000 lat, ale on nastąpi. Skoro było to pierwsze, będzie to drugie. Nie może być tak, że tylko wagon przejedzie przednimi kołami, a tylnych nie ma. Musi mieć z tyłu koła, żeby móc się poruszać. Więc tak samo jest z Chrystusem i tak samo jest z naszym zmartwychwstaniem. I teraz Paweł mówi coś takiego. A jeśli Chrystus nie został wskrzeszony, daremne jest nasze głoszenie, daremna też jest nasza wiara. Jeżeli Jezus nie powstał z martwych, nie zmartwychwstał, to głoszenie Ewangelii o Chrystusie nie ma sensu. Jeżeli nie ma zmartwychwstania, to nie ma sensu głosić Chrystusa, jeżeli On nie zmartwychwstał.
To po co te spotkania, po co alfa, po co obóz, po co nam to wszystko, skoro to jest tylko idea, to nie jest rzeczywiste, to nie ma rzeczywistego pokrycia w faktach. Głoszenie Chrystusa, jeżeli On nie zmartwychwstał, nie ma żadnego sensu. Pamiętam, mieliśmy taki obóz w Głuchołazach i organizowaliśmy tam na tym obozie drogę krzyżową. I szliśmy pod las, gdzie ta droga miała się zacząć w górach. I rozmawiałem z takim małżeństwem, które było na obozie u nas, Beata z mężem. No i rozmawiamy o różnych rzeczach, które ich interesowały i między innymi o tym, co wierzymy. Że ja mówiłem, że wierzę, że Jezus zmartwychwstał, fizycznie ukazał się apostołom. On mówi, nie, to jest niemożliwe. Właściwie my jako chrześcijanie tylko żyjemy tą ideą Chrystusa, tym Jego nauczaniem i tym, że ten Jezus przez to, co mówił, żyje między nami, ale Jezus nie zmartwychwstał fizycznie. To jest niemożliwe. Jeżeli Jezus nie zmartwychwstał, to nie ma sensu wszystko inne. Nie ma sensu głoszenie Jezusa, nie ma sensu wiara w Jezusa. To wszystko jest bezcelowe. W następnym zdaniu Paweł pisze: my natomiast okazujemy się, skoro Jezus nie zmartwychwstał, to my okazujemy się fałszywymi świadkami Boga, gdyż przeciw Bogu świadczymy, że wskrzesił Chrystusa, którego nie wskrzesił, jeśli rzeczywiście umarli nie są wskrzeszani. Kolejną konsekwencją tego, że Jezus nie zmartwychwstał, jeżeli nie zmartwychwstał, jest to, że wszyscy nauczyciele, świadkowie byli kłamcami, okłamali wszystkich. Nauczali kłamstwa, mało tego, w ten sposób dawali świadectwo przeciwko samemu Bogu, skoro umarli nie zmartwychwstają, skoro Jezus nie zmartwychwstał. To jest kolejna rzecz, która wiąże się, jest konsekwencją tego, że jeżeli Jezus nie zmartwychwstał, to. Teraz dalej Paweł pisze. Jeżeli bowiem umarli nie są wskrzeszani, to i Chrystus nie został wskrzeszony. A jeżeli Chrystus nie został wskrzeszony, daremna jest nasza wiara, trwacie jeszcze w swoich grzechach. Więc jeżeli Chrystus nie został wskrzeszony, to wierzący nadal trwają w swoich grzechach. To nie ma odpuszczenia grzechów. To nie ma zbawienia od grzechów. To w ogóle nie ma zbawienia tak naprawdę.
I ostatnie, tak też i ci, którzy zasnęli w Chrystusie, są zgubieni. Właściwie można powiedzieć, to słowo zasnęli znaczy umarli, tak? Więc ci, którzy zasnęli w Chrystusie, ci, którzy zmarli, nie idą do nieba, nie są zbawieni, po prostu są zgubieni. Konsekwencją braku zmartwychwstania jest to, że wierzący, którzy zmarli, którzy odeszli, którzy zasnęli, ci wierzący nie są zbawieni, jeżeli nie ma zmartwychwstania. Jeżeli nie ma zmartwychwstania, to trzeba przyjąć, że nie ma żadnego życia po śmierci. Bez zmartwychwstania nie ma nadziei na przyszłość, nie ma żadnej formy życia po śmierci. Nie wiem, czy rozumiecie konsekwencje tego stwierdzenia, jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, jeżeli nie ma zmartwychwstania, to co? I 19. zdanie. Jeżeli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy bardziej niż wszyscy ludzie godni pożałowania. Konsekwencją braku zmartwychwstania jest to, że wierzący są godni bardziej litości, najbardziej spośród wszystkich ludzi. Ponoszą ofiary, poświęcają się. A tu okazuje się, że nie ma żadnej nadziei na przyszłość, żadnej nagrody za służbę, za trud, za poświęcenie. Ale Chrystus zmartwychwstał. Chrystus powstał z martwych. Jeżeli Chrystus zmartwychwstał, to i my zmartwychwstaniemy. I to jest kolejne zdanie, które Paweł zawarł w tym liście. Tymczasem jednak Chrystus został wskrzeszony z martwych jako pierwszy z tych, którzy umarli. Chrystus został wskrzeszony jako pierwszy. Te pierwsze koła już przejechały tego wagonu. Teraz czekamy, aż przejadą te drugie koła wagonu. Dosłownie jest tu powiedziane, że Chrystus jest pierwociną, jest pierwszym plonem. Pierwocina w Izraelu, ten pierwszy plon żniwa był używany w dniu Pięćdziesiątnicy jako gwarancja tego, że szybko nastąpi żniwo, że szybko zostaną zebrane plony. Więc Jezus jest tym pierwszym, który zmartwychwstał i który zapowiada, który zwiastuje to, że również pozostali, my wierzący zmartwychwstaniemy. Dlatego Paweł rozpoczyna ten 15. rozdział od przypomnienia Ewangelii.
Zaczyna i koncentruje się na Ewangelii. Przypominam wam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, a którą przyjęliście i w której trwacie. Przez nią również dostępujecie zbawienia, jeśli zachowujecie ją tak, jak wam głosiłem, chyba że nadaremnie uwierzyliście. Więc Paweł rozpoczyna ten cały fragment od tego powrotu do fundamentu, do Ewangelii, którą głosił Koryntianom i dzięki której właściwie powstał tam Kościół. Wierzący nawrócili się, słysząc to, co Paweł głosił, i to była Ewangelia, którą oni przyjęli. Trzymali się tej prawdy i myślę, że to znaczy, że tak ważne jest, żeby trzymać się prawdy Ewangelii, żeby nie odejść gdzieś do fałszywej Ewangelii, żeby nie odejść gdzieś do czegoś, co nie daje zbawienia, ponieważ Ewangelia jest tym kluczem do zbawienia przez wiarę i dzięki Bożej łasce. I istotne jest to, co Paweł przekazuje o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. To jest kluczem do zbawienia. I on mówi, tak wam głosiłem. I zobaczmy, że ten oryginalny przekaz Pawła głoszony Koryntianom pochodzi z Jerozolimy od 12 apostołów, tego pierwszego kościoła, który był kościołem uczniów Jezusa. Kolejne zdanie. Przekazałem wam bowiem na początku to, co i ja przejąłem, że zgodnie z Pismem Chrystus umarł za nasze grzechy, że został pogrzebany i trzeciego dnia wskrzeszony z martwych zgodnie z Pismem. Paweł mówi, przekazałem wam to, co sam przejąłem. Paweł nie był osobiście świadkiem zmartwychwstania Jezusa. Świadkami byli apostołowie, uczniowie, czy powiedzielibyśmy dzisiaj uczennice Jezusa, które widziały Go i ludzie, którzy spotykali Jezusa przez 40 dni po Jego zmartwychwstaniu. I to apostołowie byli szczególnie uprawnieni do tego, żeby dawać to świadectwo, ponieważ to oni znali Jezusa, wiedzieli, kim On jest i stwierdzili, że ten sam Jezus powstał z martwych.
Więc Paweł, który nawrócił się 5 lat, około 5 lat po powstaniu Kościoła w Jerozolimie, 5 lat po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, w około 35 roku, przejął coś, co sam przekazuje. I to wyrażenie przekazałem to, co przejąłem, mówi nam o tym, że jest użyte w takim kontekście zwykle, że uczniowie uczyli się czegoś od swojego mistrza, uczyli się zwykle na pamięć, czasami robili notatki, ale w starożytności uczniowie uczyli się na pamięć przekazu mistrza i taki przekaz w pierwszym pokoleniu był niezwykle dosłowny, słowo w słowo zostawało przekazywane to, co mistrz mówił. Więc ta tradycja, która pochodzi z pierwszych lat po zmartwychwstaniu Jezusa, została przekazana Pawłowi i Paweł mówi to słowo Ewangelii do Koryntian tak, jak się tego nauczył, dosłownie tak, jak się tego nauczył. Mamy tutaj przekaz bezpośrednio z Jerozolimy, z pierwszych lat po zmartwychwstaniu Jezusa, między 30 a 35 rokiem naszej ery. Więc list do Koryntian, który był pisany 25 lat około po nawróceniu Pawła, w 55 roku, przekazuje treść, którą Paweł przejął bezpośrednio 30 lat, która była jakby pochodziła sprzed 30 lat wcześniej. I teraz zobaczmy, jaka jest treść tej Ewangelii. Zgodnie z Pismem Chrystus umarł za nasze grzechy. Został pogrzebany i trzeciego dnia wskrzeszony z martwych zgodnie z Pismem. Pierwsza rzecz, na którą Paweł się powołuje, to Pismo Starego Testamentu. Wtedy było tylko Pismo Starego Testamentu, Słowo Boga. I to jest najważniejsze świadectwo, że Jezus był tym, za kogo się podawał. Potem mówi o czterech faktach, które są zgodne z Pismem i zgodnie z tym, co się wydarzyło w życiu Jezusa. Po pierwsze to, że Jezus umarł. Rzeczywiście umarł fizycznie i co do tego nie było żadnej wątpliwości. Po drugie, że śmierć Jezusa była śmiercią za grzechy.
To była śmierć, która dała odkupienie za grzechy ludzi. Po trzecie, został pogrzebany, został złożony w grobie po swojej śmierci. I po czwarte, zmartwychwstał. Więc ten sam Jezus, który został ukrzyżowany, którego wcześniej znali uczniowie, objawił się w nowym, zmartwychwstałym ciele. I <clears throat> te fakty są zawarte już wcześniej w piśmie Starego Testamentu. Najczęściej apostołowie cytowali 16, Psalm 16, Psalm 22 i Izajasz 53 rozdział. To są trzy główne fragmenty, które widzimy w Nowym Testamencie, są też inne, więc 16 psalm, 22 psalm i 53 rozdział Izajasza, możecie zajrzeć do tego. To jest treść Ewangelii. Tak? Jak Paweł zaczyna list do Rzymian, to mówi, to jest Ewangelia o Jezusie, który według ciała pochodzi z rodu Dawida, ale został ustanowionym pełnym mocy Synem Bożym przez powstanie z martwych. I kiedy Paweł mówi, jeżeli chcesz zostać zbawiony, musisz w sercu uwierzyć, że Jezus zmartwychwstał i wyznać ustami Jezusa jako Pana. W 10 rozdziale listu do Rzymian. To jest Ewangelia, która jest oparta na tych trzech, czterech faktach, że Jezus umarł, to była śmierć za grzechy, został pogrzebany i trzeciego dnia wskrzeszony z martwych. I Paweł po pierwsze powołuje się na Pismo, że to stało się zgodnie z Pismem. Po drugie powołuje się na świadków i mówi, i ukazał się Piotrowi, potem 12, następnie ukazał się więcej niż 500 braciom jednocześnie, z których większość żyje do dziś, niektórzy zaś pomarli. Później ukazał się Jakubowi, potem wszystkim apostołom. I teraz Paweł opisuje to świadectwo naocznych świadków. Ukazał się wielu osobom, ukazał się Marii, ukazał się kobietom, ukazał się Janowi, Piotrowi, uczniom, którzy szli do Emaus, 12 apostołom. I mówi, ukazał się też 500 braciom równocześnie i też Jakubowi, który był przyrodnim bratem Jezusa, tym przywódcą kościoła w Jerozolimie później. Więc chciałbym, to trwało przez 40 dni i potem Jezus wstąpił do nieba. Chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na to, że on mówi, ukazał się więcej niż 500 braciom jednocześnie, z których większość żyje do dziś, niektórzy zaś pomarli.
Paweł powołuje się na świadectwo tych apostołów, uczniów Jezusa. 500 widziało go równocześnie i opisuje to 30 lat po zmartwychwstaniu Jezusa. Więc mówi, słuchajcie, jeżeli ktoś mi nie wierzy, że Jezus zmartwychwstał, niech jedzie do Jerozolimy, macie dobre drogi, komunikacja istnieje, jedźcie tam, przekonajcie się, ci ludzie żyją do dzisiaj w większości. Jeżeli kłamię, to oni powiedzą, że kłamię. Jeżeli mówię prawdę, to potwierdzą wam to, że Jezus rzeczywiście zmartwychwstał i że widzieli Go jako osobę, która miała zmartwychwstałe ciało, która im się ukazała. Więc celem Pawła było skonfrontowanie Koryntian z tym faktem, że Jezus rzeczywiście zmartwychwstał. Celem Pawła było niemal skonfrontowanie ich ze świadkami tego zmartwychwstania, jeżeli ktoś z nich wątpił w słowa Pawła. Mamy tu jasne, przejrzyste dowody tego, że Jezus zmartwychwstał. Jeżeli ktoś uważa, że te dowody są niewystarczające, to może świadczyć o jakimś uprzedzeniu w stosunku do Boga czy tego, co Jezus zrobił. Ale jak widać, Paweł stara się dokładnie pokazać, jakie są dowody zmartwychwstania Jezusa. I w starożytności było tak, że świadkowie byli, naoczni świadkowie byli uważani za osoby niezwykle wartościowe, jeżeli chodzi o przekazanie faktów. I tego typu sytuacja, jaką Paweł opisuje, takie liczne, masowe, różnorodne objawienie się całej grupie osób, w starożytności nie ma drugiego takiego przykładu, który moglibyśmy pokazać, że coś takiego było jedynie w przypadku zmartwychwstania Jezusa. I to zmartwychwstanie oznaczało nowe życie w ciele. Chrześcijan prześladowano nie dlatego, że widzieli ducha, ale dlatego, że twierdzili, że widzieli żywego, zmartwychwstałego człowieka Jezusa Chrystusa. Większość starożytnych wierzyła w istnienie duchów, ale oni głosili, że ktoś powstał z martwych i widzieli tą osobę w ciele. To słowo ukazać się oczywiście może znaczyć jakieś wizję, widzenie i może oznaczać ukazanie się kogoś żywego. Ale jeżeli popatrzymy na tą definicję zmartwychwstania, jaką mamy, ona pochodzi z żydowskiego środowiska. To słowo zmartwychwstanie oznaczało, że ludzie, którzy zmarli, powstawali do życia w ciele. Więc za każdym razem, kiedy Paweł mówi o zmartwychwstaniu, to nie oznacza widzenie ducha, to oznacza widzenie kogoś w ciele. Potem Paweł mówi, że Jezus również jemu się ukazał. I znamy takie opisy tego, kiedy Paweł szedł do Damaszku, Jezus mu ukazał się w drodze do Damaszku, kiedy w świątyni mu się ukazał, potem w Koryncie. I w końcu w 11 zdaniu mówi, czy to więc ja, czy oni, tak głosimy i tak uwierzyliście. Więc ten przekaz był spójny. Apostołów, uczniów Jezusa, Pawła, przekaz Ewangelii i przekaz tych dowodów zmartwychwstania Jezusa. Jezus umarł fizyczną śmiercią na krzyżu. Ta śmierć nie była bezsensowna, to nie była zwykła śmierć, to była śmierć za grzechy. Jezus wziął na siebie grzechy świata. Został złożony w grobie i zmartwychwstał. Zmartwychwstał, widzieli go uczniowie, widzieli go apostołowie, widziały go kobiety, które razem z Jezusem chodziły. I to zmartwychwstanie jest tym jakby kluczem do naszego zbawienia i do naszego zmartwychwstania. To tyle chciałem dzisiaj powiedzieć z listu do Koryntian. Następnym razem opowiem o tym, kiedy to nastąpi, w jakim ciele i w jaki sposób to się stanie. Amen.